Siema. Jak sępi od razu.
Będziesz musiała.
Ona ci będzie żre z ręki.
O, jak się rzucił skubany, ten to żre z ręki. Ale kurde, z ciebie świntuch. Ale gryzie trochę, ty zostaw, to moja ręka. Spoko, ziomuś, fajny jesteś. Ale nie zjedz mnie, nie zjedz. Nie no, mnie nie gryź, mnie nie gryź.
Serio?
Spoko, pa, jaki głodny. Chyba myślał, że jemu zjem.
Ale nie byłam jeszcze tak blisko łabędzia.
Co? Trochę mnie podrapał.